Dobra, siemano mordy, z tej strony oczywiście standardo-, standardowo Kozaczeq, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, słuchajcie. Jak widzicie, dzisiaj witam was w aplikacji yy, Huaria, którą sobie oczywiście pobrałem. Słuchajcie, jak widzicie, yy, tutaj mamy... Generalnie w tej grze nastąpiła pewna zmiana. Otóż, yy, jak widzicie, jest quiz Wielka Czwórka, ponieważ nie wiem dlaczego, ale z tej gry została usunięta Bundesliga, więc jest tylko Premier League, La Liga, Serie A i Ligę. Więc nie wiem dlaczego, ale słuchajcie, jak widzicie, mamy tak. Mamy y, Premier League, La Liga, Serie A, do wyboru Ligę, Liga Brazylijska i y, mamy Ligę Turecką. Co ciekawe, mamy też quiz koszykówki, baseballa, siatkówki, wow, koszyk, y, gol, go, tego, hokeja, golfa. Dobra, słuchajcie, ale najpierw słuchajcie, no to co, myślę, że mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, będzie sześć odcinków z tych quizów. Ale co, słuchajcie, oczywiście ja, jako że jestem y, kibicem F C Barcelony, no to muszę, słuchajcie, zrobić y, bodajże quiz o La Lidze, bo no słuchajcie, no kim bym był, gdybym nie robił quizu o La Lidze, będąc kibicem Barcelony, prawda? Y, także słuchajcie, no muszę to, to zrobić, bo y, dokładnie, słuchajcie, pokażmy sobie zdjęcie. I wiecie co, dla mnie to może być... Zacznijmy ciekawie, zacznijmy sobie na przykład od takiego Frenkiego de Jonga, yy, bo wydaje mi się, że to może być Frenkie de Jong. A jak nie, to przynajmniej będziemy wiedzieć, w którą stronę iść dalej. Hmm, czy jest to pomocnik? Problem jest taki, że jak to będzie na przykład jakieś Las Palmas czy coś, to będzie wtedy problem. A dobra. Eee, starszy niż dwadzieścia siedem lat. Czekajcie. To pójdźmy no może na przykład taki, nie wiem. Eee, może koło z, z Atletico, może kogoś pójdźmy, żeby było Hiszpan i numer szósty. Kto to może... Może tak, może jakiś Parejo, słuchajcie, szukamy jakichś Hiszpanów, których po prostu znamy. Nie, nie jest to pomocnik, czekajcie. Frenkie de Jong. Kurczę, najgorsze jest to, że boję się, że to może być jakiś, nie wiem. Nie wiem, ile ma lat Sergi Darder, yy, Sergi Darder, czyli zawodnik... Yy, nie wiem, ile ma lat yy, ten z Majorki. I kurczę... Najbardziej się boję, że to jest ktoś oczywisty. Dobra, słuchajcie, bo nie mam w ogóle pojęcia, kto to może być, więc yy, musimy, słuchajcie, szukać, kto to może być w ogóle. Ej, powiem wam szczerze, serio tego nie widzę, kto to może być. Yy, właśnie tego się bałem, że to mogą być jakieś, wiecie, zawodnicy yy, typu na przykład, wiecie, Leganes czy coś takiego. Yy, nie wiem, nie wiem, dobra. Yy, strzelajmy. No... No, na pewno Pedri to... Dobra, słucham. Powiem tak, no na, na pewno Pedri... No Pedri to na pewno nie jest. Nie wiem, niech będzie Brahim Diaz, bo ja i tak nie wiem, kto to jest.
O Boże, to ja się właśnie tego bałem, że to może być, nie wiem. Że to może być jakiś, nie wiem, yy, Las Palmas, czy kto to jest? Mikel... Mikel Vesga, o mój Boże, powiem wam tak, pierwszy raz słyszę o tym, o tym, o tym gościu w ogóle. No, na razie mi za dobrze nie poszło, ale powiem tak, no ciągle jest szansa, żeby znaleźć, znaczy trafić, bo powiem... Dobra, yy, kto tu będzie? Ja tak próbuję po koszulce go namierzyć, ale... Wygląda to jak jakiś... Czekajcie, jest taki... On wygląda jak ten, jak... Yy, nie wiem, czy to może być on w ogóle, ale Oriol, Oriol Romeu, bo wygląda na takiego... trzydzieści trzy lata. Nie pomocnik, to może jakiś bramkarz, niech będzie... Yy, Dawid Soria. Tu, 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 tu. Czekajcie, co to może być? A wiem, co to może być. To może być Isi Palazon. Wydaje mi się, że to jest koszulka na pewno Rayo Vallecano. Aha. No i teraz się zaczyna... Zaczynają schody, bo nie znam w ogóle piłkarzy Rayo Vallecano. No nie może być to chyba De Frutos? Czekajcie. De Frutos. Musimy w ogóle znaleźć, czy to, czy to napastnik w ogóle jest. To, aha, to są jakiś obrońca. Czekajcie, kto tam gra w obronie? Eee, nie wiem. Kurczę. No właśnie problem jest taki, że nie, w ogóle nie, nie znam zawodników Rayo Vallecano. Eee, Jezus Maria. Oni grali z Barceloną. Ja powinienem kojarzyć tą twarz, bo... No, no na razie idzie fatalnie, dobra, więc nie będę za bardzo się przedłużał. Tak nie mam... Ja w ogóle nie mam pojęcia, kto to jest. No, próbujemy w ogóle... Nie jest to Hiszpan, ale mówię, no... Nie znam w ogóle Rayo Vallecano składu. Dobra, niech będzie obojętnie kto, niech będzie... A niech będzie ten. Donny van de Beek. Tak, słuchajcie, tak go nie zgadnę, bo nie wiem, kto to jest. Bo powiem wam szczerze, ja nie mam w ogóle pojęcia, kim ten człowiek jest. Espino, Boże, to jest... Nie wiem, nie zgadłem za cholerę. No powiem tak, no na razie to jest yy, trzeci przykład i powiem wam szczerze, że... No, <clears throat> średnio mi idzie. Chyba już mam tytuł, że to będzie najgorszy quiz w historii. Jezus Maria, kto to jest? Czekaj, on... On, bo on wygląda jak ten, jak... E... Hmm. To on mi wygląda jak ten, jak ktoś z... Ej, on wygląda jak Jan Oblak. Jest! Dobra, słuchajcie, w końcu pierwszy, pierwszy punkt. Dobra, wow. Powiem wam tak, no to było mega ciężkie zgadnąć Oblaka, bo... Yy... Powiem tak. Znaczy, akurat Oblak był prosty do zgadnięcia, ale... Dobra, kto tu będzie, słuchajcie. Halo, zdjęcie mi pokażcie, halo.
Dobra, słuchajcie, już działa i według mnie, słuchajcie, to, dla mnie to jest Iago Aspas. No to musi być Iago Aspas. Dobra, słuchajcie, no po tych dwóch pierwszych failach poszło całkiem nieźle. Ale na razie to jest mega ciężki ten quiz, bo to powiem, że to wcale nie jest takie łatwe, jak się wydaje. Dobra, słuchajcie, lecimy dalej. Eee, pu, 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 czekajcie. Mm. Mówię, no to nie jest wcale takie łatwe, jak się, jakby się mogło wydawać. Dobra, słuchajcie, kto to jest? Yy, hmm. Tak próbuję po tej twarzy rozkminić, ale... To chyba, bardzo, to chyba nie jest nikt z Barcelony. Yy, hmm. Dobra, próbujmy zobaczyć w ogóle, czy to pomocnik, bo wydaje mi się, że to może być jakiś pomocnik, którego ja mogę kojarzyć. Yy, nie, i nie jest to pomocnik, czyli problem. Yy, a, nie, to kurczę, chciałem powiedzieć, że to jest Raul Asensio, ale nie może być, bo to jest... Yy, nie jest to... A nie, w sumie, bo nie jest to Hiszpan. Jezus Maria, kto to jest? Yy... Zobaczmy, czy to w ogóle może być... Zobaczmy, czy to w ogóle może być jakiś bramkarz w ogóle. Bramkarz to też nie jest. Znaczy, według mnie to jest jakiś napastnik, tylko... Dobra, sprawdźmy, znaczy w takim razie Juliana Alvareza. Bo... Najpierw musimy... Argentyna! Czekajcie, Argentyna. O kurde. Ej, Argentyna. Hmm. Kto, kto ją gra z Argentyny? De Paul. Yy... Czekajcie, kto tam gra z Argentyny? De Paul, Owono. W ogóle to jest czwarty przykład, jeszcze jeden zrobimy, żeby było pięć. Kurde. Jezu, kto tam z Argentyny gra w tej lidze? Alvarez, De Paul. Yy, pff, kto to może być? To może być... Nie no, jakiś Espino, ja nie wiem skąd jest Espino, ale... Nie no, Urugwaj. Obrońca. Czekajcie, obrońca z Argentyny, który gra... Nie, to Foyth? Nie, no Foyth to nie, to na pewno nie jest Foyth, ale kurde... Nie znam tam innego Argentyńczyka. Może jakiś, nie wiem, jakiś Vasquez? Jakiś, nie wiem. Jakiś może Vasquez, nie wiem, ale... Powiem wam, że... Nie mam w ogóle pojęcia, kto to może być, jaki to może być klub. dwadzieścia siedem lat on ma. Eee, Pedraza? Nie no, Pedraza to, to na pewno nie będzie, ale...
To nie wiem, jakiś Domingos Duarte... Domingos Duarte? Kto to jest? Pablo Maffeo. Jezu, przecież to jest typ z, Ma z Majorki, z którym Barcelona wczoraj grała. Ale, dobra, ale... Nie no, to akurat ciężkie przykłady były. Powiem wam, że to jest na razie najcięższy quiz, który robię. Bo na razie na czterech zawodników zgadłem dwóch. Ej, dobra. Co to jest? Yy... Nie wiem, próbujmy... Yy... Co? Próbujemy Pedriego, ale nie... Jezus Maria. Hiszpania to jest... Yy... Może jakiś obrońca, nie wiem. Weźmy na przykład... Wiem, że to nie jest on, ale weźmy tego jeszcze raz, tego... Nie, Isi Palazon to jest napastnik, czy... A nie, to jest pomocnik, czekajcie. Jezus Maria, kto to jest? Yy... A, wiem, wiem kto to jest. Poznaję tę twarz teraz, słuchajcie. To jest typ, który strzelił Bar... który załadował hat-tricka Barcelonie. A jednak nie, ale... Ale z... Powiem tak, wiedziałem klub, ale słuchajcie, to jest były zawodnik Barcelony. To jest Oscar Mingueza. Ta, teraz go poznałem. Tak, słuchajcie, to jest ten, ten gość, który teraz w Barcelonie był do dupy, a w, Cel w Celcie Vigo błyszczy, w Celcie Vigo. Także... No słuchajcie, to jest nasz Oscar Mingueza, słuchajcie, tak jest. Dokładnie, słuchajcie, no to co? Ostatni przykład robimy na dzisiaj. Ej, to wygląda jak yy, Griezmann. Ale Griezmann to na pewno nie jest. Ty no teraz to musi... <laughs> Nie wiem, czemu ciągle szukam tego Isiego Palazona, ale on tak wygląda. Nie pomocnik. A to może być na przykład Jasper Cillessen, bo nawet nie wiem, gdzie on gra w ogóle. Ło, co? Ale teraz siadło. O kurde. Ej, szczerze, to był losowy strzał Jaspera Cillessena. Zapomniałem, gdzie on gra. Także słuchajcie, no myślę, że to był e, mega ciężki quiz dzisiaj, ale myślę, że nie było aż tak źle. Słuchajcie, na, na, sześć, na sześć przykładów, które zrobiłem, zgadłem chyba trzy, trzy albo cztery. Zgadłem, ale na przykład Aspasa zgadłem za pierwszym, Mingueza za, Mingueza za trzecim. Kogo jeszcze zgadłem? No nieważne, w każdym razie e, to by było na tym odcinku na tyle. Widzimy się wkrótce, cześć, tam.